Kochani, dziś będzie komedia. Będzie to odcinek pod tytułem Ekshumacja, ponieważ dostałam taki tytuł od jednego z Was, czyli ekshumacja, czyli wyciąganie tego truchła naszego związku z szafy po to, żeby jeszcze bardziej się zgnębić. Ale to jest, ekshumacja jest jednym słowem, bo więcej niż w jednym słowie to będzie odcinek o tym, jak idiotki idiotkują ze swoimi byłymi. Przypomnijmy, że bycie idiotką nie ma płci i mamy idiotki męskie i idiotki żeńskie i wszyscy oni i my robią w zasadzie to samo, czyli łamią tę dziwną taką życiową zasadę, że to jest to, co kiedyś fajnie usłyszałam, że jak wynoszą śmieci, to co jakiś czas idą sprawdzać, czy w śmietniku wszystko gra. Taką metaforę kiedyś usłyszałam o kontaktowaniu się z ex i taką wam właśnie przedstawiłam. I są takie spotkania, o których w ogóle nie chcemy myśleć z ex. Że to są takie spotkania, że się z kimś rozstajecie, najczęściej w niefajnych emocjach. I ostatnią rzeczą w ogóle, o jakiej marzycie, to jest spotkać tę osobę przypadkowo. I najczęściej niestety macie wtedy przetłuszczoną grzywkę, albo ktoś wam beznadziejnie przyciął brodę, no zdarza się. I żyjąc w symulacji, już dawno powinniśmy sobie zdać z tego sprawę przecież, że życie po prostu nieustannie ktoś z nas kpi. I tak naprawdę my nie mamy nic z tego, nie mamy na to wpływu, no. Także <laughs> spotkania z ex mogą mieć albo właśnie taki obrót, że się widzicie i dochodzi do takiego niewygodnego spotkania, niewyczekiwanego, nieprzyjemnego i takiego, że od razu dostajecie tego silnego stresu, takiego impulsu toaletowego. I to jest normalna reakcja i jak najbardziej normalna. I teraz sobie przerwiemy, <clears throat> by dopełnić naszego świetnego podcastowego rytuału, podczas którego wyrecytuję wam piosenkę. I dziś o spotkaniach i kontaktach z ex opowie nam Robin. Bardzo ją lubię. I w mojej jednej z ulubionych w ogóle piosenek ever, o głupotach z ex, czyli o piosence, w której ktoś nazywa Call Your Girlfriend. Nie, to jest Dancing on My Own. Sorry, już mi się pomyliło. W której ona <laughs> opowiada nam o tym, że postanowiła pójść na melanż tylko po to, żeby zobaczyć swoją byłą dziewczynę z nową dziewczyną. Super, świetny pomysł, żeby rozdrapać swoje serce i oddzielić to serce od tętnicy. No super. W każdym razie Robin śpiewa. Ktoś powiedział, że masz nową przyjaciółkę. Czy ona kocha cię bardziej niż ja? Nad moim miastem roztacza się ciemne niebo. Wiem, gdzie jesteś. Ona pewnie jest niedaleko. Tak, wiem, że to głupie. Po prostu muszę sama to zobaczyć. Jestem w rogu, patrząc, jak ty ją całujesz. O! Jestem właśnie tutaj. Dlaczego mnie nie widzisz? O! Daję z siebie wszystko, ale nie ja jestem dziewczyną, którą zabierasz do domu. Dalej tańczę sama.
Piękna jest ta piosenka, polecam. I z mojego doświadczenia, a ja jestem chyba w czepku urodzona, a szkoda, że nie w czepcu, <laughs> moje spotkania z byłymi, wspominam w porządku. One nie wywoływały u mnie jakichś takich fizjologicznych potrzeb żadnych, ani nie miałam ślinotoku, ani też nie pędziłam do łazienki, ale musicie wiedzieć, że wszystkie reakcje wymiotno-stresowe w stosunku do wszystkich osób, z którymi mamy zadrę, są to takie typowe i normalne. I wcale nie muszą oznaczać, że nadal coś do tej osoby czujecie. Nie. I wiecie, ja rozumiem to, bo ja was traktuję jak ludzi inteligentnych, że my wszyscy chcemy dla siebie dobrze. I czasami jest tak, że my wiemy, że coś jest złe, ale i tak to sobie robimy. Z moich przemyśleń i mojej historii życia wynika, że jak się chce spotkać ex, to są różne motywy. I pierwszy jest taki, że chcemy tej osobie pokazać, że już u nas to jest super, że odkąd my nie jesteśmy razem, to w ogóle dostaliśmy 2 awanse, się nauczyliśmy japońskiego, zginać tylko na przykład środkowy palec u stopy, jemy zdrowie, mamy w końcu czas jeździć ze znajomymi pod namioty. W ogóle teraz to jedyne, czego nam brakuje do satysfakcji pełnej, to jest to, żeby utrzeć nosa swojej ex czy tam typowi. I słuchajcie, to jest podyktowane oczywiście chęcią zemsty. Drugi powód spotkania z ex, to jest, słuchajcie, mój ulubiony, ja kwiczę jak go słyszę, to jest, żeby oddać sobie rzeczy. <laughs> To jest w ogóle komiczne, że jak się chcemy z kimś na serio rozstać, a nie skorzystać z wymiany rzeczy, żeby zrobić jeszcze więcej dramy, bo ewidentnie mało nam płaczu i szczękościsku i potrzebujemy kolejnego emocjonalnego prania, to wtedy się umawia na oddanie rzeczy. I oczywiście obie strony raczej przeczuwają, że to będzie jedno z tych 19 ustawek na oddawanie rzeczy, bo one się albo mogą kończyć pocałunkiem i kolejnymi próbami, słuchajcie, resuscytacji tego trupa, czyli tego związku, udanymi lub nie, albo mogą się skończyć dramą, czyli w ogóle wyciąganiem znów z tego kosza na śmieci wszystkich swoich grzechów i chujowych zachowań i kolejne mielenie tego wszystkiego. I to ma na celu tylko to, żeby rozlać ze śmieci ten sok ze śmieci z dna kosza, ten kompot chujowizny <laughs> tego całego związku i po prostu go rozchlapać po podłodze. No. I wtedy się z tego spotkania wraca bez rzeczy, bo odbył się po prostu kolejny dramat. I drugi rodzaj, to jest po prostu silna chęć tej resuscytacji. To jest czynem, jest to trochę, powiedzmy, taki czyn heroiczny. Tak w zasadzie. Mało osób jest tak niezłomnych, żeby serio potrafiło odbudować związek po takiej ogromnej dramie, ale znam takie i wiem, że się da. Ale to akurat bez tych cyrków z oddawaniem rzeczy się odbywa. I trzeci powód oddawania sobie rzeczy, to jest oczywiście totalny blef, bo to nie ma żadnych rzeczy, ani w ogóle sensu oddawania ich, bo to są na przykład jakieś, nie wiem, 4 sztućce albo jakiś film na DVD. W ogóle to nie ma sensu, nie ma w ogóle co udawać. Ale oczywiście się umawiamy i to jest taka po prostu ustawka na seks. I to nawet jeśli to było zerwanie takie naprawdę, tylko takie, wiecie, No jest jedna z tych 30 kłótni miesięcznie tam odbywanych i taki szantaż, że w sobotę przyjdę po swoich rzeczy. I wszyscy wiedzą, że to jest cyrk, wszyscy wiedzą, że nikt nie przyjedzie po żadne rzeczy. Tylko że to jest, wiecie, takie po prostu pierdolenie. I ja zrobiłam z 2 razy tak, że zdjęłam pierścionek zaręczynowy i mówię, nie chcę go! A oczywiście jest, że no bo chcę go, tylko nakręcam dramę jak w telenoweli. Jest to życie. Też takie rzeczy robię. I słuchajcie, teraz jak gdy tego słuchamy, jedziecie sobie tramwajem albo samochodem, albo biegacie. I podczas tej sekundy na świecie jest jakiś milion osób, że odda sobie rzeczy. I część z nich zrobi to tylko po to, żeby zaruchać. No. Druga część po to, że jak sobie przyjedzie po te swoje rzeczy tak naprawdę. A część tylko tak gada, bo po prostu to jest szantaż emocjonalny. I spotkania z ex bywają przytłaczające i bywają niemiłe. I za każdym razem dzieje się w nich to samo. Czyli podświadomie my już wiemy, przychodząc na to spotkanie, po co tam idziemy. I w ogóle tak jak teraz mnie tknęło po tym, co ja powiedziałam, że zobaczcie, ile osób teraz jedzie sobie oddać rzeczy, to pomyślcie sobie, ile osób teraz jest głodnych, więc jakbyście sobie przypomnieli na przykład o pajacyku i kliknęli w brzuszek pajacyka, to by było super. Także taki off-top. W każdym razie na takie spotkania z ex wybrała się nasza przyjaciółka idiotka. Wybrała się i się ubrała, bo chciała pokazać, że ten moment, że ten najgorszy moment już jest za nią. Dlatego miała rzęsy po liftingu, bo jak się dowiedziałam, w ogóle istnieje coś takiego jak lifting rzęs. W każdym razie ta nasza przyjaciółka idiotka rozstała się z typem po tym, kiedy się dowiedziała, że typ był typem zapominalskim. Więc zrobiła to po swojemu, jak każda idiotka. Najpierw wpadła w rozpacz. I słusznie, w takim momencie trzeba się zastanowić nad tym, co może nam pomóc i po prostu to zrobić. Jeśli pomoże nam wizyta u mamy na drugim końcu Polski, to bierzemy sobie wolne w pracy i jedziemy. Jeśli pomoże nam na przykład nocna wizyta w szpitalu i płakanie, mam to za sobą, bo w szpitalach, słuchajcie, w nocy nikogo nie ma, jest cicho i wolno płakać. Więc po takim dramacie, jak cios prosto w serce, priorytetem jest zadbanie o swoją maskę tlenową i zrobienie czegokolwiek, co nam przychodzi na myśl. I potem przychodzi, nie wiadomo skąd, moment, kiedy można już mniej więcej funkcjonować. To wcale nie oznacza, że nie boli serce, tylko po prostu czasem mamy chwilowy lepszy dzień i trzeba z niego korzystać. Ale o tym się zazwyczaj nie mówi na głos, bo w pewnym czasie przyjaciele po prostu zaczynają warczeć na sam dźwięk imienia naszego byłego albo naszej byłej partnerki. No więc trzeba w którymś momencie się do tego nie przyznawać. Więc powiedzmy sobie, nasza przyjaciółka idiotka miała iść na wesele, gdzie wiedziała, że będzie ten były. I to było wesele, które mogła odpuścić, bo to nie było jakieś, wiecie, wesele swojego brata, tylko jakiejś tam dalszej przyjaciółki. Ale poszła. No i on tam był. Ale ona po prostu była na to przygotowana, bo tusz wodoodporny, plus stolik niedaleko, dużo koleżanek dookoła, dobre jedzenie. No spoko, można jakoś go uniknąć. Ale oczywiście nasza przyjaciółka była przecież przyjaciółką idiotką, więc z jednej strony wiedziała, że to jest złe, co ona robi i że źle jej to zrobi i będzie se go kuku.
Ale przecież nie dało się tego nie zrobić, tak? Nie dało się nie przechodzić koło jego stolika, sięgając po mandarynkę i zostawiając za sobą smugę swoich perfum. Kurwa, no, co tu dużo mówić, no wiecie jak jest. No, czasem się przypadkowo znajduje w jakimś miejscu, w którym mieszka nasza ex, bo przecież świat jest mały, no i akurat chcieliśmy iść po kawał pieczonej świni, nadkładając drogi, bo przy okazji tam się przecież stoi jakaś daleka koleżanka, z którą trzeba było pogadać, no i wiadomo, oni się przywitali ze sobą, jak ona szła po tą pieczoną świnię. I ja mam aż mokrą pachę, jak wam w ogóle tę historię opowiadam. I on mówi, tam pięknie wyglądasz. A ona, że ty też tam w porządku. No i co u ciebie? I tam od słowa do słowa się przenieśli na zewnątrz i wiecie, gwiazdy, alkohol, kurwa. I co się stało? Seks z ex. W tym, słuchajcie, chyba w tym soku ze śmieci. Okazało się dnia następnego, już tam na tych poprawinach, że oczywiście typ miał już nową dziewczynę i że chce być z nią szczery. Co dobiło naszą przyjaciółkę idiotką, bo z nią nie był szczery, kiedy ją zdradzał. No i ten romans trwał z pół roku, więc miał sporo czasu, żeby go zakończyć. I tu nakręciła się cała ta spirala myśli, które totalnie są zbędne po rozstaniu. I ona już je miała dawno za sobą i wszyscy mieliśmy je za sobą. I w tej chwili miliony osób mają to za sobą, a i tak spowodują sytuację, że te myśli powrócą. Że fakty są proste. Po prostu typ zdradzał ją z inną typiarą. Koniec. To są po prostu fakty. Nie, że nie był z nią szczery, bo... I tutaj wszystkie teraz te sprawy, przez które płaczą ludzie męskie i żeńskie. Faktem jest zdrada, a nie powody i doszukiwanie się jakichś cech w sobie, że tam, nie wiem, że zdradził mnie, bo jestem taka, że nie wiem, brzydka, mniej atrakcyjna, albo jestem starsza, albo jestem jakakolwiek. Tylko faktem jest rozstanie. Więc nasza przyjaciółka idiotka ponownie poczuła to chujowe uczucie, sama zgłaszając się po nie podczas spaceru po mandarynkę, czy tą dziką świnię pieczoną. Kto mógłby pomyśleć, że tak się stanie? My wszyscy i ona też. Czyli jak masz jedną myśl, że to, co robisz, czyli kontakt z byłą albo z byłym, to może być drastyczne zerwanie plastra depilacyjnego z pachwiny, to tego nie rób. Kurwa, choćbym nie wiem jak kusiło. To jest takie błędne powiedzenie, że się nie wchodzi do tej samej rzeki, że tam się, wiecie, niby, że się nie wraca do ex. Po prostu się nie da wejść, bo to przecież woda płynie, więc mam was za ludzi inteligentnych, więc nie tłumaczę wam tego. Ale jeśli wiesz, że coś będzie bolało, czyli na przykład idziesz do dentysty, to czujesz takie niefajne w brzuszku. To samo, jak idziesz na przykład do nowej pracy i też się stresujesz i robisz takie niefajnie. To po co se dokładać tej chujowizny? Po co? To jest rzecz, której możemy uniknąć. Nie musimy w ogóle, wiecie, przeprowadzać się do innego kraju, ale jeżeli wiemy, że coś nam zrobi krzywdę, to nie róbmy tego. To jest bardzo proste. Chyba że to jest uzależnienie, a uzależnienie od substancji to jest jednostka chorobowa. Dlatego tutaj nie łączmy tych rzeczy.
Wiesz, że gdzieś będzie twoja była albo twój były i nie do końca czujesz związany z tym luz, tylko trochę jest to uczucie, to znaczy, że między wami się rozleje ta zupa, ten sok ze śmieci i będzie drama. I ja wiem, że to jest trudne, bo człowieka kusi, ale serio, już w ogóle wielomiesięczne starania o utrzymanie swojego ładu w głowie. To przecież to powinno być dla nas priorytetem. I jest taka już piękna rzeczywistość. Tyle się naszej przyjaciółce idiotce udało, że wiecie, ta praca, te języki poznała, podróżuje, że czas leczy rany, wiadomo, ale czas też okrywa kurzem te złe wspomnienia. I nagle jakimś dziwnym trafem zaczynamy zapominać o tych wszystkich powodach, dla których jest nam bez tej osoby naprawdę źle. Czyli, że o, ale było fajnie, jak byliśmy razem w kinie na Mamma Mia 3 razy. I co z tego? I co z tego? Skoro ta osoba nie była dla nas, także lądujemy z tej strefy marzeń na ziemię i przypomnijmy sobie i naszym przyjaciółkom idiotkom, że po prostu mózg płata figle. I nie warto, jeśli mnie boli brzuch, albo ciebie boli brzuch, idiotko męska i damska, w kontakcie z kimś, to brzuch daje ci znać, że to jest twoja czerwona flaga. To jest ból, który się może przenieść z brzuszka na serduszko. Więc tego nie rób. Nie spotykajcie się z ex. Jeśli nie doradzilibyście tego swojej najlepszej przyjaciółce albo przyjacielowi, serio to się wiąże z płaczkami. Takich chłopców i dziewczyn w tym momencie, w tej sekundzie są całe miliony. I całe tysiące teraz przytakują i mówią, Jezu, to jest prawda. Więcej z tego było płaczu niż miłych chwil. Wiem, bo to wynika z maili i z mojego doświadczenia. Ale czy są tacy, którzy mówią, nieprawda, my się poszliśmy spotkać i było okej, i do siebie wróciliśmy. I to też jest prawda, bo są takie przypadki. I wiecie, o co chodzi w życiu. Niektórym się udało na przykład kupić obraz Tamary Łempickiej za 52 miliony złotych, ale to wcale nie oznacza, że mi się to udało. Albo Elon Musk se wysłał, wiecie, biały samochód w kosmos. A czy ja bym to mogła zrobić? Czy ty byś to mogła, idiotko droga, kupić na przykład los na loterii i wygrać w niej od razu 1 000 000 złotych? No jest 50% szans. I zazwyczaj to jest, przynajmniej w moim pechu, 50%, o które się nie prosiliśmy, czyli to złe. I inna historia spotkania z ex to jest historia ulga. Nasz przyjaciel idiota spotykał się na maksa długo z kobietą, ale to była baba, z którym, no nie wiem, no, on w sumie z nią nie był, bo oni nawet ze sobą nie sypiali. Po prostu spędzali tam ze sobą czas, była tam dużo ilość motyli w brzuchu, zaklejanie tej dziury samotności namoczonym w buzi chrupkiem kukurydzianym. A jak wiemy, a mam was za ludzi inteligentnych, chrupek kukurydziany nie jest za bardzo takim doskonałym materiałem budulcowym do zaklejania dziury w sercu. A jeśli szukacie jakiejś rzeczy, która może być z powodzeniem zaklejona chrupkiem kukurydzianym, to jest to jedynie buzia dziecka. I to na maksa długo trwało w ogóle, że oni się spotykali. Ona miała męża, o czym nasz przyjaciel idiotek wiedział, i było bez seksu, samo gadanie, wspólne zainteresowania, wiecie o co chodzi. No niby przyjaźń, ale tam coś tam więcej. Plus byli w jednej przyjacielskiej takiej paczce, więc jeździli razem tam jakieś obozy, wiecie, tam alkohol, rozmowy do rana, więc dużo rzeczy, dużo czasu ze sobą tam spędzali i też było dużo pretekstów do kontaktów.
No i tam w którymś momencie on powiedział, dobra, dosyć tego. Muszę się ogarnąć, znaleźć sobie normalną dziewczynę, która postawi mnie na pierwszym miejscu. Nie będzie mnie bolało to, że wiecznie mówi o tym, że planuje dziecko z kimś innym albo w ogóle won z tym. Ale to było trudne. No więc jeszcze kilka takich spotkań było, a to tam on poszedł na czyjeś urodziny, a to pojechali w góry se gadać i spać w dwóch pokojach. No słuchajcie, no ogólnie ciężka sprawa, no bo się widywali. Ciężko było zerwać kontakt, ale coraz bardziej ten nasz przyjaciel idiotek nie czuł w ogóle wyboru, bo wiadomo było, że to nigdy nie będzie z tą dziewczyną, ale z drugiej strony on też czuł silne przywiązanie. Dlaczego? Dlatego, że nie jest psychopatą, tylko ma uczucia. I jak się z kimś spędza dużo czasu i się ma z nim dużo wspólnego, to być może nasze serce zrobi riki-tiki i się człowiek przywiąże. I słuchajcie, musiał z nią zerwać kontakt. Po prostu. Nie wchodzić na Instagram, nie pisać, zająć się czymś po prostu. Czytać książki, chodzić do przyjaciół, wziąć kota ze schroniska. I słuchajcie, po pewnym czasie on poczuł, jestem gotów. Mogę iść na spotkanie naszej paczki, już z luzem w głowie, bo już nic do niej nie czuł. I poszedł. I serio nic nie czuł. Przeszło. Okazało się, że jak sobie rozkleił ten chrupek kukurydziany w tej jej formie, to poszedł na maksa do przodu, bo ta relacja przestała w ogóle się w pewnym momencie rozwijać. I wiecie, co się stało? Przez przypadek zaczął brać leki i nie pił z nimi alkoholu, a ona zaszła w ciążę w końcu z tym swoim facetem. I po 3 spotkaniach przyjacielskich okazało się, że jak nie pił z nią alkoholu, to wcale tak nie było o czym rozmawiać. I że w zasadzie to się bardzo od siebie różnili. To tylko ten takie, wiecie, że tak meh. Czasem spotkania z ex udowadniają, że tak w zasadzie, że dobrze się stało, bo nie tkwimy w miejscu. I to jest super nauka. A drugą super nauką jest, z tej historii wynika, jest to, że czasem jest tak, że jest spoko z jakąś osobą tylko wtedy, kiedy na przykład pijemy z nią alkohol. A jak się jedna osoba przestanie pić ten alkohol, albo my przestaniemy pić ten alkohol, to okazuje się, że tak naprawdę wcale nie było nic więcej tam. To jest ciekawe odkrycie. Ja sobie pomyślę nad tym głębiej. Ale moim zdaniem, a możecie się z nim nie zgodzić, błędne jest myślenie, że w którymś momencie może przestać boleć serce na myśl o kimś i że to, bo to moim zdaniem to jednym przechodzi i to wcale nie oznacza, że to przyjdzie tobie albo mi, albo komuś innemu. To nie jest tak, że w 2 miesiące, albo w 3 miesiące, albo pół roku, albo rok, albo 5 lat, że się już przestaje o kimś myśleć. To jest absolutnie normalne, że jakaś sytuacja może nas boleć i gnieść przecież nawet kilka lat. I my się możemy zabijać myślami. A czemu? A może to by było inaczej teraz? A może się zmienił, albo ja się zmieniłam? Czy w końcu minęła nam złość, coś tam. I wtedy przychodzą do głowy takie pomysły, że o, to super, że świetnie, że się spotkajmy z tą osobą. I wtedy się pojawiam ja i mówię, A to ja mówię to nie dlatego, że jestem taka mądra, tylko dlatego, że spytał się mnie o to mój terapeuta kiedyś. I mówi, a po co ty chcesz tam iść? Jaka jest twoja intencja? Tak wewnątrz ciebie, tak absolutnie szczerze. Czy żeby zrobić dramę? Czy żeby coś komuś udowodnić? Czy na przykład, żeby sobie sprawdzić, że nie wiem, czy u tej osoby naprawdę wszystko w porządku, bo jest po prostu była ważną częścią twojego życia? Czy faktycznie, żeby zabrać swoje rzeczy, na przykład chrupki kukurydziane, którymi sobie zaraz zatkasz usta i nie będziesz nic głupiego mówić? Ja nie wiem, nasz mózg nam płata figle i serio czasem w chwilach słabości usuwa po prostu z pamięci beznadziejne uczucia z kimś związane, zostawiając tylko te dobre. Pamiętajcie, że mózg to jest szczwana maszyna i że niektórzy mają po prostu inny model przywiązania, że inaczej ich mózg odbiera uczucia. No. Na przykład ja mam taki mózg i co dla jednych byłoby normalnym uczuciem smutku, to dla mnie jest uczuciem absolutnego, niewyobrażalnego, rozdzierającego bólu i smutku. I inni na przykład potrafią zamienić uczucia z miłości na agresję i się bronić przed tą resztą uczuć. I każdy ma swój jakiś taki dziwny model reagowania na wspomnienia, na przykład na wspomnienia czyjegoś głosu. Ale każdy z nas musi wiedzieć, że mózg się daje oszukiwać. Serio, daje się oszukiwać, więc nie da się go tak... Wtedy trzeba go trochę stłumić. Bo jeżeli pójdziemy na spotkanie z ex i się odjebie drama, to to będzie tylko nasza wina wtedy, bo nie dość, że nas ostrzegał nasz organizm, bo brzuch nie boli bez powodu przed takim spotkaniem. Potem można powiedzieć, wiesz co, no nie mam ochoty z tobą rozmawiać, źle to wpływa jednak na moje samopoczucie i można się oddalić. Jeśli chcesz swoje rzeczy, to poproś, żeby je zostawić gdzieś. Jeżeli chcesz oddać rzeczy, to po prostu je zostaw gdzieś, no, albo przekaż, no. Jeżeli masz super kontakt z ex, bo się rozstaliście bez bólu brzucha i bez dramatu i w zasadzie w wiecznej zgodzie, to się możecie spotkać i sobie wziąć te rzeczy. I wtedy git, można się ze sobą widywać. A jeżeli jakieś zło, o nie, osoby nic z tego złego nie wiążą, nie czują się źle. Ale ja takich ludzi nie znam, żeby ze sobą się po zerwaniu przyjaźnili jakoś tak na maksa. Ale są tacy ludzie. Totalnie tacy ludzie istnieją. Pewnie się trzymają razem z tymi ludźmi, co umieją wylicytować Łempicką za 52 miliony złotych. Tak czy inaczej, to jest wybitny, bardzo rzadki rodzaj idiotek. I inne idiotki męskie raczej wychodzą ze spotkania z ex z płaczem. I właśnie po to był ten odcinek. Po to, żeby wam powiedzieć, że nie jesteście jedynymi, którzy idą na spotkanie z byłą albo z byłym z nadzieją na pojednanie, a później wracają kolejny raz ze złamanym sercem. Również nie jesteście jedynymi, którzy myślą, że zagrają komuś na nosie, a później się okazuje, że to nam zagrano na nosie, bo my poznaliśmy 2 języki od rozstania, a oni poznali 9 i w zasadzie sami się teraz wmanewrowaliśmy w gówno, bo znowu nam się zaczęły te myśli nakręcać. Zamiast zaakceptować, że po prostu tak się stało, to my od razu sobie myślimy, kurwa, a czemu? A może by było inaczej? A może wina jest we mnie? A może wina jest w ogóle w układzie planet? No nie jesteśmy sami w tym momencie, w którym wracamy do domu i sobie myślimy i po co mi to było? Mogłam się posłuchać moich przyjaciółek. I pani z mięsnego to przeżywa, i pan ze sklepu z butami też mogą być w takim samym momencie dzisiaj i myślą sobie, a pokażę mu, a tak naprawdę sobie niestety pokażą sami sobie.
I spotykanie się z byłymi to jest trochę sport ekstremalny. Ja kumam, że można tęsknić za kimś bardzo mocno, ale nie można tego robić kosztem swojej psychiki. I ja się tego nauczyłam. Dopiero musiałam się niestety nauczyć tego na wielu błędach i bardzo dużo przepłakać. I to powinno być priorytetem. To, co wiecznie ja powtarzam i się kieruję tym. Czy poleciłabym swojemu najlepszemu przyjacielowi to, co sama zamierzam zrobić? Jeżeli myślę sobie, nie, to nie można tego robić. Czy napisanie tej wiadomości na przykład przyniesie długofalowo dobre uczucia, czy złe? I to nie jest, słuchajcie, trudna odpowiedź, bo jak chociaż przez sekundę się pojawi odpowiedź nie, to po prostu nie wolno tego robić, no. I co można zrobić w zamian? No, na przykład zaakceptować to, że jesteśmy ludźmi, mamy uczucia, dlatego chcemy interakcji z kimś, przez kogo się nie czuliśmy kiedyś samotni albo beznadziejni się nie czuliśmy przez chwilę. I to serio jest normalne i trzeba to po prostu zaakceptować, no. Bycie idiotką albo idiotą nie oznacza naiwności, tylko po prostu cały wachlarz pozytywnych uczuć, no. Warto być wrażliwym człowiekiem. Dlatego wtedy, kiedy mamy głupie pomysły, warto na przykład odłożyć daleko telefon, odstawić alkohol dalej jeszcze, zająć się jedną czynnością. W sensie nic tak nie miesza w bani w ogóle, jak siedzenie i skupianie się jednocześnie na filmie, telefonie, robieniu obiadu i czytaniu książki. W sensie telefon won, oglądanie filmu to jest oglądanie filmu, czytanie to jest czytanie. Jedna czynność. Jedna czynność. I jak mózg się skupi na jednej czynności, to jest prawie jak medytacja. I wtedy nie przychodzą głupie, śmierdzące pomysły do głowy. Czy ja to umiem? Oczywiście, że nie, <laughs> ale bym chciała. Naczytałam się, że tak powinno być. I wiecie co jeszcze? Jeszcze chciałam powiedzieć, że każdy z nas inaczej przeżywa rozstanie. I niektórzy z nas na przykład, jak się z kimś rozstają, no to zapominają o jakiejś relacji i myślą sobie, no dobra, tam już spoko, za nami. A są też tacy, którzy będą cierpieć po rozstaniu bardzo długo i to może nawet być 10 lat i to może być nawet 15 lat, a mogą się nie pogodzić z tym nigdy. Dlatego, jak jesteście przyjaciółmi takiej osoby, to bądźcie przyjaciółmi i nie udawajcie, że już nie możecie słuchać o kimś. Po prostu to nie jest może wasza wrażliwość, ani nasza, nie wiem, nasz problem. I my byśmy tak nie zrobili, ale są inne przyjaciółki idiotki, które potrzebują zawsze mówić o tym, nawet przez 15 lat. No. Tak chciałam powiedzieć. Bo właśnie mi się to przypomniało. W każdym razie, słuchajcie, no ta chęć spotkania z ex czasem mija, no. A jeśli nie mija, to też to jest ludzkie. Można iść się dowiedzieć czemu, na przykład do psychoterapeuty. Ja nim nie jestem, więc ja nie mogę wam doradzać, ale mogę powiedzieć, słuchajcie, wszystko, co czujemy, jest normalne, a jak wiemy, że wszyscy to przeżywają, to jest to wtedy nie tak samotne. Także do usłyszenia. Pa!